Dzień dobry. Kolejny dzień w warsztacie Domidrewno i kolejny temat na tapecie, ale nie nowy, tylko kontynuujemy wykonanie schodów. Rozpoczynam od przezbrajania pilarki. Tutaj widzicie, zdejmuję przykładnicę równoległą. Ona się, uchwyt do niej chowa się pod stołem, resztę mogę ściągnąć. Teoretycznie tam można byłoby to zrobić bez ściągania tej przykładnicy, ale tyle mam napchane pod pilarką, że po prostu nie ma miejsca. No i tutaj oczywiście wykorzystujemy wysokość tarczy, jedno cięcie, po co trzy, skoro może być jedno. I na maszynie również widać materiał, z którego zrobimy same, sto-, same stopnie. Co to jest? Co to jest? Zaraz będzie widać może jakieś zbliżenie na przekrój. No dalej, Arek, pokazuj, pokazuj, nie chowaj. Ciężkie, ciężkie, czyli egzotyk. Tak jest. I tutaj myślę, że informacja dla osób też, które zwracały mi no, również uwagę na to, że deska kompozytowa musi być podparta dużo gęściej niż egzotyk, ponieważ po prostu się będzie uginać, przynajmniej ta komorowa. Dlatego też zdecydowałem się jednak na deskę egzotyczną. Również yy, dość szeroka, tutaj ona chyba jest sto czterdzieści parę milimetrów, więc myślę, że to będzie ładnie wyglądało i też będzie mocne na lata. No, Arek tutaj sześć desek to już, słuchajcie, tak z dwadzieścia kilo myślę, że spokojnie miał w ręku. Dobrze. Zanim oczywiście założymy, staram się, żeby to było wykończone. Chciałem powiedzieć na wysoki połysk, ale wykończone w takim stopniu, żeby nie kalczyć dłoni czy, czy stóp, dlatego było to frezowane na końcach. A teraz kwestia wykonania samej konstrukcji. Czyli tutaj mogę Was odesłać do tego filmu o, o projekcie. I tutaj kantel również z egzotyka. Kantel ma, to jest właśnie taki legar właśnie typowy pod wszelakie konstrukcje. Jeśli nam zależy na wytrzymałości samych legarów, czy, czy no można powiedzieć, że to jest legar albo, albo łata. O, czterdzieści na sześćdziesiąt, więc prze-, przekrój dość spory. I kwestia połączenia. Można byłoby, słuchajcie, zrobić to po prostu na wkręty. Nic nie dawać, żadnych czopów, gniazd, nic. Zrobić to na wkręty i to wszystko. Ale pomyślałem, że skoro mamy sprzęt, to to wykorzystamy. I jak widzicie tutaj podwójny czop, podwójne gniazdo. Super szybka praca i bardzo, bardzo dokładna. <clears throat> Również tam dodamy to sobie troszeczkę kleju, zrobimy to na wkręty, bo zależało mi na tym, żeby ta praca była też wykonana jak, naj, jak najszybciej. Mieliśmy to pofrezować, posklejać, skręcić i od razu mon- możemy montować. E, tutaj jedynie temperatura, powiedzmy, wpłynie na spowolniony proces klejenia, a cała reszta, no ale będą wkręty, więc nic tutaj nie wypadnie. Staramy się tutaj też zmierzyć, tak, tutaj mierzymy, żeby, że to połączenie jest odsunięte od krawędzi. trzydzieści milimetrów miało być, jest trzydzieści. Słuchajcie, tam naprawdę, jeśli macie opanowaną pracę na pantorouterze, to jest to super precyzyjna i super szybka maszyna. I również powtarzalna, może tak jeszcze dodam. Dobra, tutaj cięcie jeszcze pod skosem. To będzie jedna z, z desek, no ja chciałem powiedzieć desek, jeden, jedna z łat, która będzie widoczna od czoła. Dlatego też pomyślałem, że jeszcze taki minimalne ucięcie, fazowanie będzie miało swój urok. No i pasowanie tego, zobaczcie. Cyk, wkładamy jedną stroną, drugą, to jest wykonane symetrycznie, pasuje i tak, i tak. Wykonywałem gniazda, teraz wykonywanie czopa. I tutaj gniazdo wykonywane jest, że tak powiem, z jedną głębokością, nie, może tak, z jedną szerokością, a, a czop możemy zrobić troszeczkę większy lub troszeczkę mniejszy. I wtedy w, za, w zależności od tego naszego wykonania możemy to zrobić na ciasno albo na luźno, jak to kto woli, w zależności to również od gatunku drewna. Tutaj zaznaczam sobie, gdzie mają być wiercenia pod wkręty, żeby trafić mniej więcej w połowie tego czopa, czyli pomiędzy, pomiędzy gniazdami. Może tak, no, pomiędzy gniazdami. Wiercę. Później pogłębiłem również te miejsca, gdzie będą łby wkrętów, tak żeby to ładnie się zlicowało. O, chwilę wiercenia i zaraz mamy gotowe. Ale widzicie, że również to chyba wiertło była czwórka czy piątka i trzeba przy tych egzotykach wybierać ten urobek. To po prostu zatyka nam wiertło i za chwilę mielimy w miejscu. Klej D trzy, czyli wodoodporny. No w końcu będzie to stało pod chmurką i możemy, zobaczcie, po sklejeniu mogę od razu już wkręcać.
Długie wkręty, porządne, wkrętarka impaktowa, czyli żadnej siły, cyk, cyk i mamy gotowe. No i ostatni element, już tutaj ten górny. Co tam Jarek kombinuje i tłumaczy? Nie mam pojęcia. Kleimy, kleimy, kleimy. Oczywiście ten nadmiar kleju, który gdzieś tam wypłynie po skręceniu, oczywiście to zbieram. Tutaj widzicie butelka z wodą. Myślę, że te, cała ta konstrukcja nie będzie niczym olejowana. Również spróbujemy doprowadzić to do takiej mm, szarej, do, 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 do takiego szarego wyglądu, czyli ta patyna w tym egzotyku ma wyjść i to się wtedy upodobni do deski tarasowej. No i teraz kwestia połączenia samych stopni z tą moją konstrukcją. Oczywiście zależało mi na tym, żeby nie było to widoczne, więc skoro nie możemy tego połączyć z góry, musimy to połączyć z dołu. I tutaj krek, czyli połączenie kieszeniowe tych otworów, które ja teraz wiercę, zaraz je Wam wszystkie pokażę, jest ich dość sporo. Trzy wkręty na deskę, więc jest ich dość sporo. Później to miejsce również sobie jeszcze przeszlifowałem, więc również tam te wszystkie jakieś tam wyrwania drewna są. Stopnie odwrócone do góry nogami, dystanse sześciomilimetrowe odpowiadające dystansom, które są zastosowane przeze mnie na deskach kompozytowych i zostanie umieszczenie, to jest, tutaj mamy chyba około piętnastu centymetrów od krawędzi bocznej. Myślę, że to wystarczy. Egzotyk oczywiście jest na tyle mocny, że spokojnie, nawet stąpając na samym końcu, nic się nie wydarzy, to nie ma prawa się zgiąć czy też złamać. Z jednej strony przykręcamy, z drugiej strony wkręty odpowiedniej długości, tak żeby to naprawdę mocno chwyciło. Trzy wkręty na deskę, to naprawdę aż nadto myślę. Spokojnie może by wystarczyły dwa po krawędziach, ale mówię, dobra, skoro robimy, to robimy porządnie. Raczej w to miejsce nie chciałbym się gdzieś tam wczołgiwać. No i teraz drugi, drugi stopień, czyli tutaj znowu chwilę pomiaru i możemy wszystko łączyć. I to, słuchajcie, waży, no myślę, że tak z trzydzieści czterdzieści kilogramów spokojnie. Naprawdę ciężka rzecz wyszła. Zarówno te deski egzotyczne, one jeszcze widzicie są mokre, bo one gdzieś tam leżały na dworze, jak i same te łaty ważą naprawdę sporo. No i teraz kwestia przykotwienia tego do gruntu.
Poznajecie ten sprzęt, którym tu się tutaj posługuję, czyli kotwy wkręcane. Będzie ich sześć. Jest to wymierzone. Staramy się tak to zrobić, żeby trafić tymi nogami w same kotwy. Wkręcamy sobie tutaj kotwy. Na tych kotwach będą takie kapturki założone, a te kapturki ze stali nierdzewnej będą przykręcone od spodu do nóg. Poziomujemy to wszystko, żeby mieć poziom w dwóch osiach. A troszeczkę ziemi jeszcze jest do wybrania. Tutaj oczywiście trafiliśmy na <laughs> niestety na jakieś korzenie i ciężko było się tutaj przebić. Dwie dość spore sosny są w pobliżu, a jeśli ktoś ma sosny, to wie, że tutaj część tych korzeni jest po prostu bardzo blisko powierzchni. I udało się, słuchajcie, za pierwszym razem było to trafione nie idealnie w środek, ale na tyle, na tyle, że tak powiem, trafione, że dało się przykręcić te, te kapturki do nóg. A, no właśnie. I tutaj, kurde, jedna wtopa, widzicie, nam jeden stopień odpadł. Okazało się, że wkręty, które używałem do tych połączeń kieszeniowych, kilka było krótszych. I to dosłownie trzymało się na, na, na włosku, że tak powiem. Ale tutaj znowu jakby przewaga tego systemu nad normalnymi, powiedzmy, wkrętami, że jesteśmy to w stanie odkręcić, przykręcić kolejne i nadal jest to zupełnie, zupełnie niewidoczne. No i teraz ostatnia deska, ta frontowa, czy ten cały panel właśnie frontowy, który tutaj widzicie, to jest jedyne miejsce tutaj w tym tarasie, które będzie miało wkręty widoczne. Na dole będą dwa wkręty, które będą trzymać ten panel. I to wszystko. Mogę sprzątać.
I jestem już z Wami. Schody również. Temat bardzo szybki, bardzo prosty do wykonania. Pociąć deski, pociąć kantle, legary, połączyć je, skleić i zamocować. Naprawdę szybka realizacja i się bardzo cieszę, bo mieliśmy jedno popołudnie i w jedno popołudnie to było wykonane. Kwestia tej formy, bo widziałem również, że kilka komentarzy było takich, że może lepiej byłoby to jednak zabudować. Powiem Wam tak, tutaj z tej strony będzie to wszystko zarośnięte przeróżnymi roślinami, to się Litka tym zajmie. Tutaj również przed schodami będzie ścieżka i myślę, że te schody praktycznie znikną. To będzie najmniej, powiedzmy, ważny element tego, powiedzmy, całego tutaj zakątka naszego.
A jeśli stwierdzę, na przykład kiedy już będzie ta roślinność, będą te ścieżki, będzie to wszystko wykonane, jeśli stwierdzę, że kurde, może jednak, nie wiem, zabudować to albo zrobić to jeszcze inaczej, to naprawdę tędy, tędy zawsze mogę to odkręcić, wyjąć i poprawić, zrobić to w innej formie. Na razie jest jak jest. Myślę, że można, słuchajcie, skakać, można tańczyć, można śpiewać, chciałem <laughs> powiedzieć. Śpiewać nie będę. Bardzo się cieszę, że to poszło tak szybko i mam temat zakończony. Zapraszam Was już na kolejny odcinek, gdzie przeprowadzę Was przez ten cały taras. Zobaczycie yy, dokładnie, jak to jest wszystko wykonane. Ja jestem bardzo zadowolony, że temat zakończony. Do zobaczenia. Cześć.